Roku ksiądz Roman Kotlarz przyjechał do Radomia. Przypadkiem trafił na pochód robotników, którzy protestowali przeciwko podwyżkom cen żywności. Pobłogosławił im i dołączył do przemarszu. Natychmiast zainteresowały się nim służby bezpieczeństwa, a 2 miesiące później już nie żył. Pogrzeb księdza w jego rodzinnych Koniemłotach stał się manifestacją polityczną. Dziś, jak 33 lata temu, znów mieszkańcy modlili się w jego intencji.
Po spacyfikowanym przez ZOMO proteście ksiądz Roman Kotlarz wielokrotnie w swoich kazaniach solidaryzował się z radomskimi robotnikami. Naraził się tym służbom bezpieczeństwa. Funkcjonariusze zaczęli go nachodzić na plebanii w Pelagowie.
Opowiadał właśnie, jak był maltretowany, jak był bity, jak ścieżki zdrowia przechodził, że pokazywał ojcu plecy, że miał sine, posiniaczone, że nerki odbite.
Rodzina bała się o życie księdza.
Nawet my prosili go, żeby no. On mówi, że się dla Boga poświęcił.
15 sierpnia 33 lata temu ksiądz Kotlarz odprawił ostatnią mszę świętą. W trakcie nabożeństwa stracił przytomność. 3 dni później zmarł.
Służenie prawdzie według słów Chrystusa prowadzi ku wolności i tej prawdzie służył ksiądz Roman Kotlarz. Za tę prawdę oddał życie, bronił praw człowieka.
W uroczystościach upamiętniających śmierć księdza Kotlarza wzięli udział wierni z jego rodzinnej parafii, działacze związkowi oraz politycy.
Dzięki takim ludziom jak Roman Kotlarz, jak ksiądz Roman Kotlarz, jak robotnicy z Radomia, dzisiaj żyjemy w niepodległej Polsce.
Dziś nikt nie ma wątpliwości, że ksiądz Kotlarz zmarł w wyniku wielokrotnego pobicia przez esbeków. Żaden z jego oprawców nie poniósł jednak kary. Wszystkie śledztwa w sprawie śmierci księdza umorzono.